I przerzucają mnie <clears throat> z komisariatu do y, na Łąckiego. To słynne znowu więzienie, które było u zbiegu ulic Kopernika i, <clears throat> i Piotra, i August Sapiehy, tuż koło kościoła Marii Magdaleny. Potem do Brygidek na Kazimierzowskiej. Wejście drugie, <clears throat> tak. I tam siedziałem na celi. Tam życie było ciężko, ciężkie. Pamiętam takie... <clears throat> Zawsze starszy celi był yy, Rosjanin. Zawsze. Ale tam była jedna taka, taka wsza, że on miał żyletkę i coś tamtego, ktoś podskoczył. On tą żyletką, to nazywało się mojka. Palcami, cak, cak. Nie wiem, czy pan widzi, co ja robię. Tak, ciach, ciach. No i tu jak przeciął pyszczysko, to makabra. Jak takie jednego zrobił, to w celach, jak mu wpuściła manto, wyrzuciliśmy, że nie chcemy jego, bo i tak dalej. Tak jest przyznanie. To są były urki, złodzieje różni i tak dalej. To się siedziało. Dobra, stamtąd zostałem przerzucony na obóz perysylny, przesyłkowy obóz, perysylny punkt na Pełtewnej. I tam siedziałem, ale ja zawsze usiłowałem iść do pracy. Znalazłem sobie dwóch kumpli starszych, też lwowiaków. Jeden się nazywał Adaś Dobrowolski, drugi Luciu Kogut. Tego Koguta widziałem tylko coś raz czy dwa, nie wiem. A Adaś później tu we Wrocławiu był mechanikiem na Politechnice. Dobry, fajny chłopak był. Chyba też już nie żyje. No, to spotykaliśmy się, bardzo fajni chłopcy. Zawsze trzeba było mieć jakiś ten. No, chodziłem na roboty. Jakieś łóżka robiliśmy, no to się spało w celi na tym, na podłodze. Normalnie. A, to były domy biedoty przedwojennej, tyle, że była podłoga drewniana. I tak się spało, to, to co miało się, na tym się kładło i tak dalej. No.
To był taki obóz.
Obóz przesyłkowy. I to były baraki piętrowe. Ja trzynaście albo i więcej. One jeszcze żyją, te baraki. Ja nie byłem tam teraz, byłem po dwudziestu latach, ale nie patrzyłem, jak to wygląda i tak dalej.
I normalnie kto na robotę szedł, to szedł do roboty, a nie, to się siedziało w celi. To jest makabra. Ja chodziłem tu robić, później na terenie, później do browaru. Notabene tam znajoma była, która zawsze mnie tam jakiś kawałek ścierwa rzuciła do tego, do <laughs> tego, tej kaszy, którą tam dawano, albo coś takiego, bo była, bo tam jedliśmy, jak byłem w browarze. No ale tak się jakoś przeżywało i często podchodziłem na pewną odległość, bo tam tory kolejowe przechodziły, tory myśmy mówili sztreka. I na sztrece za, zawsze widziałem moich, albo ojciec przychodził, albo ciotka. I tak, no, widzieli, że żyję jeszcze i jestem. A można było przekazywać pakunki, tak zwane peredacze. Tam w pewnych określonych terminach, raz, dwa w tygodniu, to już tak, dwa to nie, ale raz. Czy to idzie wszystko? Dobrze.
Troszkę cofnąć się przesunąć.
I, i też peredacze, jak przechodziły, to ja mamie raz stwierdziłem tam w ziemniakach, mama tam ziemniaki ugniecione dawała w jakimś garnuszku. Gryps. No ja już wiedziałem, to wyciągnąłem, przeczytałem. I worek był i w worku szycie było. No tam wpychałem. Mam w domu, zapomniałem, mogłem przynieść takie grypsy, bo ja mam fury całą tych grypsów. I ten, i zawsze. I pisałem mamie, nic, czarny chleb, cebula, bo co lepszego to ginie, bo albo strażnicy, sami, bo zawsze oglądali, co lepszego to, ten, a jak nie, to na starsze, na celi znowu przewracali. No jak ten chleb czarny, cebula, to oni nie, nie ruszali tego. No tak jakoś się żyło.